Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Dziesiąte kanto, dziesiąty rozdział i werset dwudziesty trzeci. Shukadeva Goswami kontynuował. Przemówiwszy w ten sposób, wielki święty Devarishi Narada powrócił do swego ashramu, znanego jako Narayana Ashrama, a Nalakuvera Manigriva stali się bliźniaczymi drzewami Arjuna. Znaczenie. Drzewa Arjuna nadal można spotkać w wielu lasach, a ich kory kardiologowe używają do przygotowania lekarstwa na dolegliwości sercowe. Oznacza to, że mimo iż są drzewami, są niepokojeni, kiedy zdziera się z nich korę w celach medyty- medycyn, medycznych. Werset dwudziesty czwarty. Aby dowieść prawdziwości słów największego Bhakty Narady, Najwyższa Osoba Boga Shri Krishna powoli udał się do miejsca, gdzie stali bliźniacze drzewa Arjuna. dwadzieścia pięć. Mimo iż ci dwaj młodzi mężczyzny są synami bardzo bogatego Kuvery, ja nie mam z nimi nic wspólnego. Devarshi Narada jest moim bardzo drogim i oddanym bhaktą i dlatego, ponieważ chciał, abym spotkał się z nimi twarzą w twarz, muszę to uczynić dla ich wyzwolenia. Znaczenie. W rzeczywistości Nalakuvera Manigriva nie mieli nic wspólnego ze służbą oddania czy oglądaniem Najwyższej Osoby Boga twarzą w twarz, gdyż nie jest to zwykłą sposobnością. To, że ktoś jest bardzo bogaty czy uczony, czy też, że narodził się w arystokratycznej rodzinie, nie oznacza, że będzie mógł ujrzeć Najwyższą Osobę Boga twarzą w twarz. Nie jest to możliwe, lecz w tym przypadku, ponieważ było to pragnieniem Narady Muniego, aby Nalakuvera i Manigriva ujrzeli Vasudevę twarz w twarz, Najwyższa Osoba Boga chciał wypełnić słowa swego bardzo drogiego bhakty Narady Muniego. Jeśli ktoś szuka łaski bhakty zamiast bezpośrednio prosić o laski Najwyższego, Najwyższej Osoby Boga, wówczas z łatwością osiąga sukces. Dlatego Srila Bhaktivinoda Thakur polecił Vaishnava Thakura Tomara Kukkura Bhuliya Janaha Mori Krishna Se Tomara Krishna Diti Para.
Należy pragnąć stać się niczym pies w ścisłym podążaniu za bhaktą. Krishna znajduje się w rękach wielbiciela, a durlabham atma bhaktą. Zatem bez osiągnięcia łaski bhakti nie można bezpośrednio zbliżyć się do Krishny, nie mówiąc już o zaangażowaniu się w służbę dla Niego. Dlatego Narottama Das Thakur śpiewa Chadiya Vaishnava Seva Nistara Payeche Keba. Jeśli ktoś nie stanie się sługą czystego bhakti, nie może osiągnąć wyzwolenia z materialnych warunków życia. W naszym społeczeństwie Gaudiya Vaishnava, podążającym śladami Rupy Goswamiego, naszą pierwszą powinnością jest szukanie schronienia bona fide mistrza duchowego, Adau Gurv Ashrayaha. Werset dwudziesty szósty. Krishna powiedział to i wkrótce wszedł pomiędzy dwa drzewa Arjuny, a wielki moździerz, do którego był przywiązany, przewrócił się i w poprzek utknął pomiędzy nimi. Ciągnąc za sobą z wielką mocą drewniany moździerz przywiązany do jego brzucha, brzuszka, chłopiec Krishna wyrwał dwa drzewa z korzeniami. Z powodu wielkiej siły Najwyższej Osoby dwa drzewa ze swymi pniami, gałęziami i liśćmi zaszczęśli się straszliwie i upadli na ziemię z wielkim hukiem. Znaczenie. Jest to rozrywka Krishny znana jako Damodara Lila. Dlatego innym imieniem Krishny jest Damodara. Jako oznajmia Harivamsha, Sachateneva namnatu Krishno Vaidama Bandhanat Goshthe Damodaraiti Gopibhi Parigiyate. Werset dwudziesty ósmy. Następnie w miejscu upadku drzew Arjuna z drzew tych wyłonili się niczym uosobiony ogień dwie wielkie doskonałe osoby. Blask ich piękna oświetlił wszystkie strony, a oni, skłoniwszy głowy, ofiarowali Krysznie swe, wyra- swe wyrazy szacunku i że złożonymi rękami przemówili w ten sposób. O Panie Krishno, Panie Krishno, niepojęty jest Twój okazały mistycyzm, jesteś najwyższą oryginalną osobą, przyczyną wszystkich przyczyn, bezpośrednich i pośrednich. Jesteś ponad tym materialnym stworzeniem.
Uczeni Brahmini wiedzą na podstawie stwierdzenia Ved Sarvam Khalvidam Brahma, że jesteś wszystkim i że ta manifestacja kosmiczna w wszystkim aspekcie wulgarnym i subtelnym jest Twą formą. Znaczenie. Ponieważ dwój półbogowie Nalakuvera Manigriva zachowali pamięć dzięki lasce Narady, mogli zrozumieć supremację Krishny. Teraz przyznali, że było to Twym planem, byśmy zostali wyzwoleni dzięki błogosławieństwom Narady Muniego. Zatem jesteś najwyższym mistykiem. Znasz wszystko, przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Ułożyłeś tak wspaniały plan, że chociaż staliśmy tutaj jako bliźniacze drzewa Arjuna, pojawiłeś się jako mały chłopiec, aby nas wyzwolić. Tak wszystko jest Twoją niepojętą aranżacją. Ponieważ jesteś najwyższą osobą, możesz uczynić wszystko. Werset trzydziesty trzydziesty pierwszy. Ty jesteś najwyższą osobą Boga, kontrolerem wszystkiego. Ciało, życie, ego i zmysły każdej żywej istoty są Twą jaźnią. Ty jesteś najwyższą osobą Wisznu, niezniszczalnym kontrolerem. Ty jesteś czynnikiem czasu, bezpośrednią przyczyną i ty jesteś materialną naturą składającą się z trzech sił: pasji, dobroci i ignorancji. Ty jesteś oryginalną przyczyną tej materialnej manifestacji. Ty jesteś duszą najwyższą i dlatego wiesz, co kryje się w sercu każdej żywej istoty. Znaczenie. Śripad Madhvacharya zacytował następujący werset z Vamana Purany. Rupyatvatu Jagatrupam Vishnu Sakshat Sukatmakam Nitya Purnam Samudishtam Svarupam Paramatmanaha. Werset trzydziesty drugi. O Panie, Ty istniejesz przed stworzeniem. Ktoś zatem, kto uwięziony jest w ciele cech materialnych w tym materialnym świecie, może Cię zrozumieć. Znaczenie. Jak jest powiedziane, Ata Shri Krishna Namadi Nabhavet Grahyam Indriyai Sevam Mukhehi Jihvado Swayam Eva Spuratyadaha. To jest Bhakti Rasamrita Sindhu.
Imię Kryszny, jego atrybuty i forma są prawdą absolutną, istniejącą przed stworzeniem. Zatem jak ci, którzy zostali stworzeni, którzy zamknięci są w ciałach stworzonych z materialnych elementów, mogli doskonale zrozumieć Krysznę. Nie jest to możliwe, ale sevon mukhehi jihvadau swayam eva spuratadaha. Krishna objawi się tym, którzy pełnią służbę oddania. Pan osobiście potwierdza to również w Bhagavad Gita. Bhaktyamam abhijanati. Osoby mniej inteligentne o ubogim zasobie wiedzy czasami błędnie rozumieją nawet opisy Kryszny zawarte w Śrimad Bhagavatam. Zatem najlepszym sposobem poznania go jest zaangażowanie się w czyste czynności w służbie oddania. Im większy czynimy postęp w czynnościach służby oddania, tym bardziej możemy zrozumieć go takim, jakim jest. Gdyby Kryszna można było zrozumieć w platformie materialnej, to wówczas, skoro Kryszna jest wszystkim, sarvam khalvidam brahma, można byłoby go zrozumieć, widząc cokolwiek w tym materialnym świecie, lecz to nie jest możliwe. Maya tatam idam sarvam jagada vyakta murtina matstani sarva bhutani nachaham teshv avastitaha. Wszystko spoczywa na Krysznie i wszystko jest Kryszną, lecz nie zrealizują tego osoby na materialnej platformie. Werset trzydziesty trzeci. O Panie, którego chwały zakryte są Twą własną energią, Ty jesteś najwyższą osobą Boga, Ty jesteś Sankarshaną, źródłem stworzenia, Ty jesteś Vasudevą, źródłem Chaturvyugi i ponieważ jesteś wszystkim i wskutek tego jesteś najwyższym Brahmanem, po prostu ofiarujemy Tobie nasze pełne szacunku pokłony. Znaczenie. Zamiast starać się zrozumieć Krysznę w szczegółach, lepiej ofiarować Mu nasze pełne szacunku pokłony, gdyż On jest początkiem wszystkiego, jest wszystkim. Ponieważ przykryci jesteśmy materialnymi gunami natury, bardzo trudno jest nam go zrozumieć, chyba że sam się nam objawia. Zatem lepiej byśmy przyznali, że jest On wszystkim i ofiarowali pokłony Jego lotosowym stopom. trzydzieści cztery trzydzieści pięć. Pojawiając się w ciałach takich jak ciało zwykłej ryby, żółwia czy dzika, spełniasz czyny, które dla takich stworzeń są niemożliwe do spełnienia. Niezwykłe, nieporównywalne, transcendentalne dokonania o nieograniczonej mocy i sile. Zatem te twoje ciała nie są zbudowane z materialnych elementów, lecz są inkarnacjami Twojej najwyższej osoby.
Jest też tym samym najwyższą osobą Boga, który teraz pojawił się w pełni swojej mocy dla korzyści wszystkich żywych istot w tym materialnym świecie. Znaczenie. Jak oznajmia Bhagavad Gita cztery siedem osiem, Yada yada hi dharmasya glanir bhavati bharata abhyuthanam adharmasya tadatmanam srijamyaham paritranaya sadhunam vinashaya cha dushkritam dharma sanstharpanantaya sambhavami yuge yuge. Krishna pojawi się jako inkarnacja wówczas, kiedy zanika prawdziwe życie duchowe, a zwiększa się liczba złoczyńców i złodziei zakłócających sytuację w świecie. Nieszczęśliwie mniej inteligentne osoby pozbawione służby oddania nie są w stanie zrozumieć czynów Pana i dlatego osoby te opisują te czyny jako kalpana, mitologię czy wyobrażenie, ponieważ są łotrami i najniższymi z ludzi. Namam dushkritino mudha prapadyante naradama. Osoby takie nie są w stanie zrozumieć, że wydarzenia opisane przez Vyasadevę w Puranach, innych szastrach nie są fikcją czy wyimaginowane, lecz są prawdziwe. Krishna w swojej pełnej nieograniczonej mocy ukazuje tutaj, że jest najwyższą osobą Boga, gdyż chociaż dwa drzewa byli tak ogromne i solidne, że nawet wiele słoni nie mogło ich poruszyć, i Krishna jako dziecko przejawił tak niezwykłą siłę, że upadli one z wielkim hukiem. Od samego początku zabijając Putaną, Shakatasurą i Trinavartasurą, powodując upadek drzew i ukazując cały wszechświat w swych ustach, Krishna udowadniał, że jest najwyższą osobą Boga. Najniższy z ludzi, Mudha, nie są w stanie tego zrozumieć z powodu swych grzesznych czynów. Lecz bhaktowie przyjmują to bez cienia wątpliwości. Tak więc pozycja bhakty różni się od pozycji niewielbiciela. Werset trzydziesty szósty. O najbardziej pomyślny, ofiarujemy Tobie najwyższej dobroci nasze pełne szacunku pokłony. O najsłynniejszemu potomku i kontrolerze dynastii Jadu, o synu Vasudevy, o najbardziej spokojny, ofiarujmy nasze pokłony Twym lotosowym stopom.
Znaczenie. Istotnie jest słowo Parama Kalyana, ponieważ Krishna we wszystkich swych inkarnacjach pojawia się w tym celu, by wychronić sadhu, Paritranaya Sadhunam, i sadhu święte osoby czy bhaktowie są zawsze nękani przez niewielbicieli, więc aby im pomóc, Krishna pojawia się w swych inkarnacjach. To jest jego pierwszą troską, jeśli przestudiujemy historię życia Krishny, przekonamy się, że przez większą jego część przede wszystkim zajęty był zabijaniem kolejnych demonów. Werset trzydziesty siódmy. O najwyższa formą. Zawsze jesteśmy sługami Twych sług, szczególnie Narady Muniego. Pozwól nam teraz odejść do naszego domu. To dzięki lasce Narady Muniego mogliśmy ujrzeć Cię na własne oczy. Znaczenie. Jeśli ktoś nie zostanie wyzwolony czy pobłogosławiony przez bhaktę, nie jest w stanie zrozumieć, że Krishna jest najwyższą osobą Boga. Manushyanam sahasrishu kaschid yatati siddhaye. Według tego wersetu Bhagavad Gita siedem trzy jest tak wielu siddhów czy joginów, którzy nie są w stanie zrozumieć Krishny. Natomiast mają oni o nim błędne pojęcie, lecz jeśli ktoś przyjmuje schronienie bhakty pochodzącego z systemu parampary Narady, Swayambur Narada Shambhu, wówczas może zrozumieć, kto jest inkarnacją najwyższej osoby Boga. W tym wieku reklamuje się tak wiele pseudoinkarnacji, które ukazały jakieś magiczne sztuczki, lecz poza osobami będącymi sługami Narady i innych sług Krishny, nikt nie jest w stanie zrozumieć, kto jest Bogiem, a kto nie. Potwierdza to Narada Narottama Das Thakur. Chadya Vaishnava Seva Nishtarapaiche Keba. Bez łaski Vaishnavy nikt nie może zostać wyzwolony z materialnej koncepcji życia. Inni nigdy nie zrozumieją ani przez spekulacje, ani przez jakiekolwiek inne cielesne czy umysłowe ćwiczenia. Werset trzydziesty ósmy. Oby od tej chwili wszystkie nasze słowa opisywali Twe rozrywki, oby nasze uszy chłonęli przekazy Twych chwał, aby nasze ręce, nogi i inne zmysły angażowali się w zajęcia, które sprawiają Ci przyjemność, i oby nasze umysły zawsze myślali o Twoich lotosowych stopach. Oby nasze głowy skłaniali się przed wszystkim w tym świecie, jako że wszystkie rzeczy są również Twymi różnymi formami. I oby nasze oczy oglądali formy Wajsznawów, którzy nie są różni od Ciebie. Znaczenie. Tutaj podany został proces poznania Najwyższej Osoby Boga. Procesem tym jest bhakti. Shravanam Kirtanam Vishnu, Smaranam Pada Sevanam, Archanam Vandanam Dasyam, Sakyam Atma Nivedanam. Wszystko należy zaangażować w służbę dla Pana i Hrishikeszy, Hrishikena Hrishikesha Sevanam Bhakti Ruchate. Wszystko umysł, ciało i wszystkie inne organy zmysłowe powinny być zaangażowane w służbę dla Kryszny. Tego należy nauczyć się od doświadczonych bhaktów, takich jak Narada, Swayambhuva i Shambhu. Na tym polega proces. Nie możemy wytworzyć naszego własnego sposobu poznawania Najwyższej Osoby Boga, gdyż nie jest prawdą, że wszystko, co wytworzymy czy wymyślimy, doprowadzi nas do zrozumienia Boga. Takie twierdzenie yatamata tatapata jest głupotą. Krishna mówi bhaktyaham ekaya grahya. Zrozumieć mnie można jedynie dzięki spełnianiu czynności bhakti. I to nazywane jest anukulyena Krishnanu Shilanam, pozytywnym zaangażowaniem w służbę dla Pana. Werset trzydziesty dziewiąty. Shukadeva Goswami kontynuował. W ten sposób dwój młodzi półbogowie ofiarowali modlitwę Najwyższej Osobie Boga, chociaż Shri Krishna, Najwyższy Bóg, jest Panem wszystkiego i z pewnością był Gokuleshwarą, Panem Gokuli, był przywiązany do drewnianego mądrzerza z sznurami gopi i dlatego, uśmiechając się szeroko, przemówił do synów Kuvery tymi słowy. Znaczenie. Krishna uśmiechał się, ponieważ myślał, ci dwoj młodzi półbogowie upadli z wyższego systemu planetarnego na tą planetę i wyzwoliłem ich, kiedy przez długi czas stali uwięzieni jako drzewa, lecz ja sam jestem związany sznurami gopi i bywam przez nie karczony. Innymi słowy, Krishna godzi się być karczonym i wiązanym przez gopi z powodu ich czystej miłości i uczucia, które są warte tego, by na tak wiele sposobów byli chwalone przez bhaktów.
Werset czterdziesty. Najwyższa osoba Boga powiedział: Wielki święty Narada jest bardzo miłosierny. Rzucając na was klątwą, okazał wam ośleplym na skutek szaleństwa za materialnym bogactwem największą laską. Chociaż upadliście z wyższej planety Svargaloki i staliście drzewami, otrzymaliście jego największą laską. Wiedziałem o tych wydarzeniach od samego początku. Znaczenie. Najwyższa osoba Boga potwierdza tutaj fakt, że klątwa bhakti również powinna być uważana za laską. Tak jak Krishna Bóg jest wszechdobry, tak również wszechdobry jest Vaishnava. Cokolwiek robi, jest dobrze dla każdego. Zostało to wyjaśnione w następnym wersecie. czterdziesty pierwszy. Kiedy ktoś stoi w obliczu słońca, nie ma kwestii ciemności dla jego oczu. Podobnie, kto ma osobisty kontakt z sadhu, bhaktą, który jest w pełni zdeterminowany i podporządkowany Najwyższej Osoby Boga, ten nie podlega już materialnej niewoli. Znaczenie. Jak oznajmia Chaitanya Mahaprabhu, Sadhu Sangha Sadhu Sangha Sarva Shastra Koi, Lavamatra Sadhu Sangi Sarva Siddhi Hoi. Jeśli ktoś przypadkiem spotyka sadhu, bhaktą, jego życie natychmiast staje się sukcesem i zostaje wyzwolony z materialnej niewoli. Można by się sprzeczać, mówiąc, że ktoś może przyjmować sadhu z wszystkim szacunkiem, podczas gdy ktoś inny może nie przyjąć go z takim szacunkiem, jednakże sadhu jest zawsze jednakowy dla każdego. Będąc czystym bhaktą, sadhu jest zawsze gotów każdego obdarzyć świadomością Kryszny, nie czyniąc różnic. Skoro tylko widzimy sadhu, w naturalny sposób stajemy się wolni. Niemniej jednak upłynie trochę czasu, zanim zostaną skorygowane osoby, które są zbyt grzeszne, które popełniają Vaishnava Paradę, czyli obrazy wobec sadhu. I tutaj również jest o tym mowa. Werset czterdziesty drugi. O Nalakuvaru i Manigrivo, teraz obaj możecie powrócić do domu, ponieważ pragniecie być zawsze zaabsorbowany służbą oddania dla mnie, spełni się wasze pragnienie, by rozwinąć miłość i uczucie do mnie i odtąd już nigdy nie opadniecie z tej platformy. Znaczenie. Najwyższą doskonałością życia jest wzniesienie się na platformę służby oddania i nieustanne angażowanie się w czynności oddania.
Zrozumiawszy to, Nalakuvari Manigriva pragnęli osiągnąć tą platformę i Najwyższa Osoba Boga pobłogosławił ich, że spełni się ich transcendentalne pragnienia. Werset czterdziesty trzeci. Shukadeva Goswami rzekł, kiedy Najwyższa Osoba Boga w ten sposób przemówił do dwóch półbogów, okrążyli oni Pana przywiązanego do drewnianego moździerza i ofiarowali mu pokłony. Otrzymawszy pozwolenie Pana Kryszny, powrócili do swych domów. W ten sposób Bhaktivedanta kończy objaśnienie do dziesiątego rozdziału dziesiątego kanto Srimad Bhagavatam zatytułowanego Wyzwolenie drzew Yamala Arjuna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.